Hej, lecimy z kolejnym cotygodniowym przeglądem newsów i ciekawostek ze świata idei, zaczynając od tego, że po tym jak rzecznik MSZ Łukasz Jasina stwierdził, że Wołodymyr Zełenski powinien przeprosić Polaków za Wołyń, pojawiła się odpowiedź ambasadora Ukrainy. Jakiekolwiek próby narzucenia prezydentowi Ukrainy czy Ukrainie, co musimy w sprawie wspólnej przeszłości zrobić, są nieakceptowalne i niefortunne, oświadczył Wasyl Zwarycz. Ukraiński ambasador odniósł się do wypowiedzi rzecznika polskiego MSZ. My, Polacy, wzięliśmy jako państwo polskie odpowiedzialność za zbrodnie dokonywane przez nasze państwo na Ukraińcach. Brakuje takiej odpowiedzialności ze strony Ukrainy, choć bardzo wiele rzeczy się zmieniło na lepsze, mówił Łukasz Jasina w rozmowie z Onetem. W związku z tym, zdaniem rzecznika MSZ, obecny prezydent Zełenski powinien powiedzieć wprost przepraszamy i prosimy o wybaczenie. Wasyl Zwarycz, ambasador Ukrainy w Polsce, ocenił, że wypowiedź rzecznika resortu spraw zagranicznych jest godna ubolewania. I dalej w tym temacie, który temat ten został podjęty też przez przewodniczącego Ukraińskiej Rady Najwyższej Rusłana Stefanczuka. W czwartek rano w Sejmie wystąpił ten właśnie pan. Dziękował on Polakom za okazanie bezwarunkowej miłości wobec swego bliźniego i pomoc Ukraińcom w potrzebie. Odniósł się też do zbliżającej się rocznicy rzezi wołyńskiej. Razem musimy zdać ten niełatwy, ale niezbędny egzamin. Szef Rady Najwyższej Ukrainy powiedział, że zbliża się rocznica straszliwych wydarzeń na Wołyniu. Rozumiemy wasz ból po stracie bliskich, mówił. Wszystkim potomkom ofiar składamy wyrazy współczucia i wdzięczności za podtrzymywanie światłej pamięci o swoich przodkach. Pamięci, która nie wzywa do zemsty i nienawiści, ale służy jako ostrzeżenie, że coś takiego nigdy więcej nie powtórzy się między naszymi narodami, dodał Stefańczuk. I to jest troszkę skomplikowany temat, bo z jednej strony, okej, można powiedzieć, że faktycznie żadnych oficjalnych przeprosin za Wołyń ze strony przedstawiciela ukraińskich władz chyba nigdy nie było i to, co mówi pan Stefańczuk, to też nie są przeprosiny tak naprawdę, ale z drugiej strony, czy my właściwie powinniśmy się domagać przeprosin za to? Zastanówmy się przez moment. Znaczy, wiadomo, symbolicznie to pewnie byłby miły gest, gdyby ktoś sam z siebie po stronie ukraińskiej to zrobił, ale zwróćcie uwagę, że domaganie się przeprosin to jest domaganie się przyznania się do winy. Ale kto dokładnie jest w tym momencie winny? Przecież winnym na pewno nie jest kolektywnie cały naród ukraiński. Nawet potomkowie ludzi, którzy wtedy mordowali, przecież nie są winni zbrodni swoich dziadków. I zwróćmy uwagę, że tutaj nie ma czegoś takiego też, że te zbrodnie byłyby dokonywane w świetle działania jakiejś instytucji państwowej ukraińskiej, której kontynuacją byłby współczesny rząd Ukrainy. I to on miałby przeprosić za swoich poprzedników. To nie jest przypadek jak z Niemcami, gdzie demokratycznie wybrany rząd mordował ludzi przecież, prawda? Więc wydaje mi się, że domaganie się przeprosin od rządu Ukrainy jest bezzasadne i też niepotrzebnie w ogóle szturcha tych ludzi w tym momencie. I ponownie, jest różnica, jeżeli ktoś by powiedzmy w ramach miłego gestu przeprosi za to, że coś się wydarzyło, chociaż on sam nie ponosi za to odpowiedzialności, a czym innym jest domaganie się tych przeprosin. A to, co powiedział pan Stefańczuk, czyli wyrazy współczucia potomkom ofiar i wdzięczności za podtrzymywanie pamięci o tym, co się stało, to jest dobre, moim zdaniem, no bo to jest stwierdzenie, no tak, trzeba o tym mówić. I no tak, no bo trzeba, to jest temat, który wcześniej czy później będzie musiał zostać poruszony, również na szczeblu oficjalnym i to, do czego moim zdaniem powinny dążyć władze polskie w tym aspekcie, to jest wypracowanie wspólnego, oficjalnego, ogłoszonego na szczeblu państwowym stanowiska Polski i Ukrainy na temat Wołynia, uwzględniającego zarówno prawdę historyczną, jak i perspektywę obu stron, oczyszczoną maksymalnie z emocjonalnych zakłamań. Bo hasła, które się czasem pojawiają, że to Ukraina, czy że naród ukraiński jako całość jest w jakiś sposób odpowiedzialny za Wołyń, no to po prostu nie jest prawda. Aczkolwiek na Ukrainie są również do dziś ludzie, którzy odpowiedzialnych za tą zbrodnię zbrodniarzy celebrują. No, są tacy ludzie, tak? A hasła takie ze strony ukraińskiej, i prawda, które czasem padają, że sugerujące, że no okej, na Wołyniu może i mordowano, ale w zasadzie to były takie obustronne, symetryczne zbrodnie, no to też nie jest prawda. To, że ze strony polskiej doszło do reakcji, również miejscami brutalnej, nie zmienia tego, że była ona nieporównywalnie mniejszej skali, no i że ona była właśnie reakcją, prawda? Aczkolwiek to też nie jest tak, że Ukraińcy mieli u nas jakoś świetnie i nagle im coś odbiło z nacjonalizmem, tylko przedwojenna Polska wcale nie traktowała Ukraińców dobrze, o czym w Polsce też mało się mówi, a być może powinno się odrobinę więcej. I myśmy o tym wspominali w zeszłym roku, ale mi się wydaje, że jedną ze skutecznych form mówienia o Wołyniu byłaby właśnie na przykład publiczna celebracja Ukraińców, którzy ratowali Polaków w czasie rzezi wołyńskiej i niejednokrotnie ginęli za to, bo takich osób było całkiem niemało. I w ten sposób z jednej strony, no siłą rzeczy przypominamy o tym, co się stało, ale nikt po czymś takim nie powinien odnieść wrażenia, że ktoś tu sugeruje jakąś kolektywną winę za wydarzenia sprzed 80 lat. No i zbliżamy się po prostu do takiego czasu, że trzeba będzie, no że tak powiem, wspólnie podejść do tego tematu na szczeblu rządowym. To jest ważne, no bo no nie da się tego uniknąć, obejść się tej warstwy, mam wrażenie. No i obyśmy zrobili to wszyscy razem rozumnie. Natomiast wydaje mi się, że wyskakiwanie na szczeblu publicznym i domaganie się czegoś publicznie od drugiej strony to nie jest dobry sposób na załatwienie tego. Do tego jest po prostu potrzebna dobra chęć z dwóch stron. Miejmy nadzieję, że coś takiego zobaczymy. Kolejno. Z wyników ujawnionej w sieci ankiety Rady Europejskiej dotyczącej opinii na temat szyfrowania w krajach członkowskich wynika, że Hiszpania wyraźnie popiera zakaz stosowania szyfrowania typu end-to-end. Taki środek został zaproponowany w celu zwalczania rozpowszechniania materiałów przedstawiających seksualne wykorzystanie dzieci, ale jednocześnie podważałoby to prywatność zasadniczo komunikacji internetowej wszystkich obywateli. Szyfrowanie typu end-to-end zapewnia, że tylko nadawca i odbiorca mogą zobaczyć treść wiadomości.
Nawet właściciel platformy nie ma dostępu do tej konkretnej treści. Spośród 20 krajów członkowskich reprezentowanych w ankiecie 15 popiera zakaz szyfrowanej komunikacji tego typu end-to-end. Stwierdzono w raporcie. Polska zaproponowała wprowadzenie środków, które pozwoliłyby sądownie znieść szyfrowanie w danym przypadku, a rodzicom umożliwić odszyfrowanie komunikacji ich dzieci. Najwyższe znaczenie ma zapewnienie jasnego sformułowania w rozporządzeniu, że szyfrowanie typu end-to-end nie jest powodem do niezgłaszania materiałów CSA. To są te a propos wykorzystania seksualnego dzieci. Stwierdzili przedstawiciele Chorwacji z kolei. Niemcy oświadczyły, że nie poprą prawa zezwalającego na technologie, które mogłyby obchodzić, modyfikować lub zakłócać to szyfrowanie. Finlandia zwróciła się do Komisji Europejskiej o znalezienie rozwiązania do walki z tymi treściami bez podważania szyfrowania. Estonia ostrzegła, że zmuszanie firm do skanowania zaszyfrowanych wiadomości spowoduje, że firmy opuszczą rynek europejski. Włochy stwierdziły, że propozycja stanowiłaby ogólną kontrolę nad całą zaszyfrowaną korespondencją przesyłaną przez internet. Cieszy mnie z jednej strony, że z perspektywy również tych dużych graczy europejskich nie ma za bardzo zgody na to rozwiązanie, ale nie cieszy mnie to, że tego typu pomysły w ogóle są dyskutowane na tak wysokim szczeblu. No bo to jest, z całym szacunkiem, ale nawet zapobieganie dzielenia się dziecięcą pornografią to jest naprawdę idiotyczny pretekst do skasowania prywatności komunikacji w internecie. Wiecie, papierowe listy też mogą służyć do przesyłania dziecięcej pornografii, ale czy to znaczy, że powinniśmy zakazać zaklejania kopert tak na wszelki wypadek, bo może być w nich niebezpieczna treść? I oczywiście ktoś powie, że jest różnica skali. No tak, oczywiście, że jest różnica skali. Przez internet można przesłać niebotycznie więcej treści i danych, ale akurat w tym wypadku zauważmy, że przesłanie dwóch pornograficznych zdjęć jest przestępstwem tak samo jak przesłanie 200 tysięcy tych zdjęć, prawda? Oba te przypadki są nieakceptowalne. Ale nikt przy zdrowych zmysłach chyba by nie proponował, żeby do każdej prywatnej korespondencji papierowej mógł mieć wgląd urzędnik, tak? Chyba rozumiemy, że to jest potencjalnie niebezpieczne rozwiązanie, ekstremalnie podatne na nadużycia. Wiecie, na wniosek sądu, tak? Gdy jest uzasadnione podejrzenie, że tam w środku tej korespondencji jest coś niebezpiecznego, no to okej, to jest inna sytuacja, no to mówimy o innym przypadku. Ale ogólnie fakt, że tego typu pomysły pojawiają się na najwyższym szczeblu debaty politycznej, no to jest, mam wrażenie, objawem, to jest kolejny objaw takiej paranoi bezpieczeństwa, tak? Takiej postawy, że nic nie ma znaczenia poza ochroną przed krzywdą. Ale to nie jest prawda. Ochrona przed krzywdą to jest jedna z ważnych rzeczy, ale nie jedyna z ważnych rzeczy, o które trzeba dbać. Kolejno, Europejska Rada Ochrony Danych ogłosiła również, że decyzję o nałożeniu grzywny 1,2 miliarda euro w poniedziałek, grzywnych na Metę Facebooka. Poinformowano też, że jest to wynik dochodzenia w sprawie Facebooka przeprowadzonego przez Irlandzką Komisję Ochrony Danych. Meta została ukarana za przesyłanie danych należących do użytkowników Facebooka z Unii Europejskiej na serwery w Stanach Zjednoczonych. Grzywna jest najwyższą, jaka kiedykolwiek nałożono na podstawie europejskiego prawa dotyczącego prywatności danych, znanego jako Ogólne Rozporządzenie o Ochronie Danych, czyli RODO.
Naruszenie Meta jest bardzo poważne, ponieważ dotyczy przekazywania, które jest systematyczne, powtarzalne i ciągłe, skomentowała decyzję Andrea Jelinek, przewodnicząca Europejskiej Rady Ochrony Danych, a może Jelinek, nie mam pojęcia, jak to się czyta. Facebook ma miliony użytkowników w Europie, więc ilość przesyłanych danych osobowych jest ogromna. Bezprecedensowa kara jest mocnym sygnałem dla organizacji, że poważne naruszenia mają daleko idące konsekwencje. Dodała Meta, która jest również właścicielem WhatsApp i Instagrama, zapowiedziała odwołanie się od orzeczenia i od grzywny. Tu jest drugi aspekt tej samej kwestii prywatności i bezpieczeństwa, tak? Bo chcielibyśmy mieć media cyfrowe, one są bardzo wygodne, bardzo fajne, wszystko ok, ale nie chcielibyśmy, żeby ktoś nadużywał tego, że poprzez nie przesyłana jest masa informacji o użytkownikach, co bardzo łatwo jest wykorzystać na swoją korzyść, jeśli ma ktoś do tego dostęp. I z jednej strony nie chcemy, żeby gmerał tam nam rząd i na przykład wykorzystywał to do celów politycznych, ale też nie powinniśmy chcieć, żeby korporacje wykorzystywały te dane w celu jak najskuteczniejszego wydojenia klienta z pieniędzy, często ze szkodą dla tego samego klienta, tak? Bo ludzie, mam wrażenie, często widzą tylko jeden aspekt tego problemu. Byle tylko rząd tego nie wykorzystał, albo byle tylko ci podli kapitaliści tego nie wykorzystali. No ale może tak naprawdę chyba wiemy z doświadczenia już, że oba te sektory, zarówno publiczny, jak i prywatny, potrafią wykorzystywać te dane ze szkodą dla ludzi. Więc może warto zwracać uwagę na oba te problemy. I teraz mamy w ogóle taki czas, że oba te rodzaje podmiotów często się siłują ze sobą, co dokładnie komu wolno na tym polu. No bo strona rządowa ma jakieś tam narzędzia regulacyjne i być może do egzekwowania nawet pewnych zasad, a strona korporacyjna ma ten fizyczny dostęp do danych. I ja nie mam dobrego pomysłu, co tutaj teraz dokładnie powinno zostać zrobione, no bo ktoś powie, rząd nie powinien regulować tego, co się dzieje w internecie. No nie powinien nadmiernie tego na pewno robić, ale jednocześnie na przykład wiemy, że Facebook sprzedaje dane użytkowników. I czy może być to pilnowane przez cokolwiek innego niż jakąś instytucję publiczną? I ktoś zakrzyczy, oczywiście, bo to wystarczy, żeby to wszystko było jawne i ludzie wtedy sami zareagują. No może, ale nie zawsze to jest jawne. A czy do ujawnienia tego może ich zmusić ktoś inny niż instytucja publiczna? To jest trudny temat, nie wiem, jak dokładnie to rozwiązać. Po prostu jesteśmy obecnie w trakcie szukania jakiegoś złotego środka w tym temacie i miejmy nadzieję, że znajdziemy coś bliskiego jakiejś zdrowej równowagi, a nie przechylenia się w nadmierną władzę którejś ze stron. Kolejna bardzo ciekawostka. Publiczna spółka transportu miejskiego w Londynie zamieściła oferty stażu dla niedawnych absolwentów i studentów, w których otwarcie wykluczono białych kandydatów. Oficjalny główny warunek zatrudnienia to być pochodzenia czarnego, azjatyckiego lub należącego do mniejszości etnicznych, czyli mieć dziedzictwo afrykańskie, afrokaraibskie, azjatyckie lub pochodzenia innego niż białe. Przytaczam to jako ciekawostkę. Spokojnie, biali nie są prześladowani w Wielkiej Brytanii, nic z tych rzeczy, ale po prostu to nie jest pierwsze tego typu ogłoszenie. W starych odcinkach na Wojnie Idei też wspominaliśmy o wielu tego typu przypadkach dyskryminacji pozytywnej, w której co prawda dyskryminuje się pewnych ludzi, ale to jest dobre, bo tych ludzi można dyskryminować. I uzasadnienie oczywiście jest takie, że jak ktoś nie jest biały, to na pewno ma w życiu trudniej i potrzebuje takich ułatwień. Znaczy, czy na pewno To jest, czy na pewno tak jest, to jest osobna sprawa, ale oczywiście może tak być, że ktoś faktycznie napotkał jakieś trudności, tylko pytanie, czy w odpowiedzi na to tworzenie nowej formy dyskryminacji to jest na pewno dobry pomysł? To jest osobne pytanie. Odsyłam w tym temacie m.in. do odcinka Multikulturalizm na wojnie idei. Natomiast to po prostu pokazuje bardzo ciekawą rzecz, bo tego typu oficjalne, jawne wykluczenie dowolnej innej grupy z dostępu do zatrudnienia na danym stanowisku w instytucji publicznej słusznie wzbudziłoby ogólnomedialne oburzenie. Przyciągnęłoby to szczególną uwagę. Ale ponieważ tutaj instytucja ewidentnie dyskryminuje osoby białe, to żadnej szczególnej uwagi to nie przyciągnie. Ktoś tam sobie poburczy, ale nic to, że tak powiem, bardziej nie zmieni. I ja tak na kanwie tego wspomnę o pewnej sytuacji z Polski, która z jednej strony jest odwrotna, bo tutaj nikt nikogo nie dyskryminuje, tylko właśnie jest poprawna reakcja, ale też pokazuje pewną rzecz. A mianowicie pod Lublinem pijani kibole pobili czarnego dostawcę pizzy, bo miał czelność nie być kierowcą Bolta. A jak powszechnie wiadomo, wszyscy czarni w Polsce jeżdżą Boltem. A ten nie chciał ich podwieźć po tym, jak wpieprzyli mu się do auta. I dla jasności, jeżeli komuś się wydaje, jeśli jest taka osoba, której się wydaje, że wszyscy czarni w Polsce jeżdżą Boltem i można takiemu człowiekowi wleźć do auta i on cię podwiezie gdzieś, to ja nawet nie jestem pewien, czy poprawnie byłoby taką osobę nazwać rasistą. Być może bardziej precyzyjnym określeniem byłoby nazwanie tej osoby debilem. Natomiast istotne w tym jest to, że pan, tak jak dostał szczególną uwagę od pijanych kiboli za to, że wygląda inaczej niż ludzie wokół, to z tego samego powodu, jako osoba już pokrzywdzona, no, dostał szczególną uwagę od mediów. I dla jasności, to dobrze, bo z tego, co tu jest opisywane, to był już któryś incydent tego typu w tamtym miejscu i policja wiedziała, że tam regularnie kręcą się pijani kibole, ale dopiero teraz, gdy media nakręcili, że pobili oni taką, a nie inną osobę, to faktycznie może coś się z tym zrobi. Jeden ze sprawców został już zresztą zatrzymany. I dla jasności, to nie jest tak, że ten pan uzyskał jakąś nadmiernie opiekuńczą reakcję czy coś takiego, tylko po prostu dopiero krzywda tego pana wywołała poprawną reakcję służb na znany od dawna problem. Tym razem wszystko zadziałało tak, jak być może powinno wcześniej. I to jest po prostu ciekawe, bo gdyby facet nie wyróżniał się wyglądem, to być może pijani kibole może po prostu by się do niego nie doczepili. Ale gdyby już się doczepili, a nie wyróżniałby się wyglądem, to nie wiem, czy media aż z taką ochotą zajęłyby się tym tematem, że pijani kibole kogoś pobili pod Lublinem. I być może ogólny problem z tą okolicą dalej pozostałby nierozwiązany. No i to akurat dobrze pokazuje właśnie taką ciekawą dynamikę. Także okej, odstając wyglądem od modelowego członka społeczności, w cudzysłowie, to nawet jeśli tylko grzecznie robisz swoje, i tak możesz napotkać dodatkowe problemy w życiu, kompletnie nie ze swojej winy. Ale może być też tak, że jeśli napotkasz już jakieś problemy, to właśnie z uwagi na to, że wyróżniasz się na tle reszty, to twój problem również się wyróżni i ktoś na niego prędzej zareaguje. A przecież nie wszystkie ludzkie problemy, nie wszystkie ludzkie krzywdy doczekują się zasadnej reakcji. I ja, broń Boże, nie mówię, że jedno wyrównuje drugie, bo to są dwie różne rzeczy, tak? Ale warto po prostu pamiętać, że obydwie te rzeczy mogą mieć miejsce, bo ludzie lubią zapominać albo o jednym, albo drugim. A dalej przenosimy się do Francji, gdzie wraz ze zbliżającymi się Igrzyskami Olimpijskimi w 2024 roku organizowanymi w Paryżu rząd chce wysiedlić tysiące bezdomnych, głównie migrantów z regionu paryskiego na prowincję, argumentując, że spada liczba hoteli noclego gotowych na ich przyjęcie. To podejście budzi wątpliwości organizacji humanitarnych, informują w środę francuskie media. Wielu hotelarzy nie chce już przyjmować bezdomnych na koszt państwa, ponieważ spodziewają się napływu klientów podczas przyszłorocznych Mistrzostw Świata w rugby i Igrzysk Olimpijskich, informuje dziennik Le Figaro. Prawie 5000 pokoi zostało utraconych na tymczasowe zakwaterowania, podaje deputowana Maud Gatel. Od połowy marca rząd zaleca prefektom tworzenie tymczasowych regionalnych ośrodków recepcyjnych, czyli obozów, we wszystkich regionach z wyjątkiem Hauts-de-France i Korsyki w celu odblokowania ośrodków zakwaterowania w stołecznym regionie Île-de-France. Wyznaczone przez rząd miasto Bruz, 18 tysięcy mieszkańców niedaleko Rennes, wyraziło swoje niezadowolenie i sprzeciw wobec przyjmowania imigrantów i bezdomnych. Wobec takich praktyk protestuje szef fundacji Abbé Pierre w Île-de-France Eric Constantin, ostrzegając przed tworzeniem nowych obozów dla ludzi, co wedle niego jest niezgodne z ideą igrzysk. No to trzeba sobie po prostu zadać pytanie, czy ideą igrzysk jest łączenie ponad podziałami, wspólne współzawodnictwo, odłożenie sporów na czas celebracji sportu i tak dalej. Czy może celem jest zrobienie widowiska, które ma ładnie wyglądać, bo jego jedynym celem jest generowanie kapitału, zarówno pieniężnego, jak i wizerunkowego, bez względu na koszty. Ja tak tylko chciałbym przypomnieć, że podczas mundialu w Katarze ostatniego, na który stadiony budowali niewolnicy, też można było sobie to pytanie zadawać. Tutaj oczywiście wiadomo, skala jest nieporównywalnie mniejsza, ale to również może być dobra okazja do zadawania sobie tego typu pytań. Kolejno. Stany Zjednoczone w nowej kampanii reklamowej Adidasa pod tytułem Duma 2023 między innymi dwóch mężczyzn reklamuje na sobie damskie stroje kąpielowe, co spotkało się z krytyką nawet damskiego środowiska sportowego. W fali negatywnych komentarzy pod produktami na stronie sklepu koncern oskarżany jest o woke marketing i wymazywanie kobiet. Utytułowana ekspływaczka Riley Gain, obecnie rzeczniczka organizacji Independent Women Forum, nawołuje do bojkotu kampanii i produktów Adidasa. Mnie to wszystko osobiście przede wszystkim chyba śmieszy, ale tak mi się w ogóle skojarzyło, że ostatnio widziałem tego typu komiks w tym temacie, sugerując, że no co wy kobiety, no nie bądźcie samolubne, przecież feminizm jest dla mężczyzn przede wszystkim, to znaczy no dla tych mężczyzn tutaj, dla jasności. Jak się wam wydaje, że feminizm miał pomagać kobietom, to po prostu jesteście terfami, tak? Albo jeszcze czymś gorzej. Tutaj w komentarzach już jedna miła pani zasugerowała, że autor tego komiksu to w zasadzie wspiera narodowców, prawda? Oczywiście. Ogólnie polecam, sekcja komentarzy jest wyborna wręcz.
No bo wiecie, to jest też w ogóle jak zawsze dobry, dobry moment do zadania sobie takiego pytania. Te wszystkie środowiska, które tak głośno krzyczały, że one swoją walkę polityczną prowadzą dla kobiet, w interesie kobiet, to gdy tylko się okazało, że mogą skuteczniej realizować swoje cele polityczne, biorąc na sztandar inną grupę, ze szkodą dla kobiet często, i natychmiast to zrobiły, gdy pojawiła się taka okazja, to kto wie, może tak naprawdę nigdy nie chodziło im o dobro kobiet, tylko może o coś zupełnie innego. Tak się tylko zastanawiam. No i to tyle. Bonusowa część prasówki, gdzie rozpisanych jest jeszcze kilka tematów, które nie zmieściły się tutaj w odcinku, jak zawsze jest w linku poniżej. I przypominam też, że jeżeli komuś się podobają tego typu koszulki z uwspółcześnionymi wersjami dzieł sztuki, albo ktoś jest zainteresowany książką Wojna Idei Myśl po swojemu, w której szerzej omówionych jest wiele tematów poruszonych tutaj na kanałach, to link do sklepu zależy.pl również znajdziecie poniżej. I to tyle. Do usłyszenia. Hej. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.